Siemanko! Witam w mojej kuchni. Ja nazywam się Cezary Ponttefski, ale różne do mnie ludzie mówią. Młody czardasz, czardak, różne takie. Witam w mojej biedackiej kuchni, którą wszyscy kochają i wszyscy za nią tęsknili. Ja również, muszę przyznać, jestem bardzo biedakiem. Ostatnio dużo dostaję wiadomości od Państwa, bardzo dziękuję. Napisała do mnie Iza, na przykład napisała: Cezary, zrób to ciasto. Robisz tak, bierzesz, kroisz, coś tam, piszesz. Ja mówię: Iza, ja nie mam piekarnika. A ona: a no tak, no to cześć. Albo na przykład ostatnia historia z mojego biedackiego życia, to jak Piotr Szumowski zaprosił mnie na tego Sylwestra, którego organizuje w Maroko. 7 dni w willi, w jacuzzi, leżenie. I tam on zbiera tych wszystkich fajfusów, komediantów. I on mówi, że to kosztuje 5000 złotych. A ja mówię: Szumi, bardzo jest mi miło, że pomyślałeś, że ja mam 5000 złotych. Ale bardzo ci dziękuję. Więc, szanowni państwo, ja to mówię. Biedne Daftona, ale dojebona. Dzisiaj zrobimy meksykańską zupę. To jest przepis, który, kurde, żebym teraz nie pomylił się, ktoś mi na luźnej to podsyłał. Chyba Kinga. Nie, bo ja zaryzykuję, że to Kinga, bo nie chcę się. Kinga, mam nadzieję, że to ty, bo już tam raz sfakopowałem i coś tam była wkurwiona na mnie. Kinga mi podrzuciła przepis na zupę, tylko ona mi podrzuciła właśnie z mięsem, a ja ostatnio w ogóle nie jem mięsa takiego ssaków. Znaczy ptaki to jem, a ssaki to nie jem, bo ssaki to moi przyjaciele, a ja przyjaciół nie jem. Przyjaciół tylko rucham na hajs okazjonalnie. I Poncini pozdrawia Tomka Kwiatkowskiego. Wrócimy jeszcze do niego prawdopodobnie. Moi drodzy, no i zrobimy sobie dzisiaj zupę meksykańską, tylko taką wegę. Będzie nam potrzebne trochę rzeczy. Na pewno będą nam potrzebne pączki od sponsora, aby doładować te emocje i kalorie. Ale to, moi drodzy, najpierw jedzenie normalne, potem łakocie. Nigdy na odwrót. Chyba że jesteście już dorośli i się od matki wyprowadziliście. Możecie sobie pozwolić na tego rodzaju nonszalancję. Ale nie w naszym programie, u nas wszystko po bożemu. Najpierw warzywa, potem wariaty. Będzie nam potrzebne fasola, dwie fasole, jedna czerwona, jedna druga. Zapomniałem o kukurydzy. Będzie nam potrzebna kukurydza, Papryka jedna, cebula jest pokrojona. Pokroiłem ją wcześniej, ponieważ ogólnie jest tak, że jednym z moich minusów jako gospodarza kuchni Pontiego jest krojenie cebuli. Bo ja oglądałem tych wszystkich, kurde, tych, wiecie, tych Pascalów, to oni tak robią, że to jest po prostu aż, że to jest jak jakaś po prostu ekwilibrystyka niesamowita, jak oni tak robią, tak. A ja to tak niezdarnie, w ogóle takie paski, takie okropnie to wygląda, dlatego zrobiłem to już tutaj jest 4 ziemniaki, bulion zrobimy z tego, ziele angielskie, no i co? Nie sądzę, żeby to było smaczne, <laughs> szczerze powiedziawszy, ale spróbujemy. Zapraszam! Moi drodzy, tu pewnie zapytacie, hej, Cezary, a powiedz mi, mój drogi, czy przypadkiem nie jest tak, że być może jest taka mała szansa, że ciebie kompletnie popierdoliło? Dlaczego ty do takiego dania, chili con carne takiego troszeczkę Meksykana, nie dodajesz kolendry? Haha, bardzo dobre pytanie, kochani, ponieważ nie dodaję, ponieważ kolendra to jest jebane gówno i zabija potrawę. Ja nie wiem, kto to wymyślił, kto to w ogóle sprowadził do Europy, nie wiem, czy to w Europie jest produkowana, ale ktoś kiedyś z Ameryki skądś przywiózł statkami w XVI wieku i tak myślał sobie, ło, ale wiozę nową przyprawę, ale rozjebie, uhuhuhu, już wszystkie kobiety będą skakały na bydlaka, ale będzie. I przywiózł tą kolendrę, a ludzie tak <laughs> okej. Przyda nam się oliwa z oliwek. Ja mnie nie stać ogólnie na taką. Ja sobie często kupuję sałatki w Biedronce albo w Maku i mi zostaje tak trochę. I wtedy jest, i ja jej używam. Podsmażymy sobie, bo nie ma tego w przepisie, ale ja tak zrobię, bo ja jestem kumaty i ja nie chadzam ścieżkami, które są utarte, tylko tymi, które nie są obesrane przez ignorantów kuchennych oraz psy. Będziemy teraz podpalać wariata. Ja w tym czasie zastanowię się, jakie pytanie może Państwa zaktywizować, ponieważ ja już nie jestem miękkim chujem robiony i wiem doskonale, jak się robi social media, bo niestety, ale wiem. Mam i pytanie do Państwa jest takie, które Was zaktywizuje w komentarzach. Czy uważacie, że Unia Leszno to jest polski klub? Czy też może nie? Piszcie! No i dobra, szanowni Państwo, rozgrzewa nam się teraz oliwa, dodamy trochę oleju. To jest ogólnie potrawa, będzie najprawdopodobniej bardzo niesmaczna, ale bardzo zdrowa. Oczywiście wszystko w myśl zasady wiem co jem, która jest bardzo mądra.
Ja również przestrzegam tej zasady i staram się wiedzieć, co jem. Chociaż czasami, jak na przykład jem jakąś taką orientalną potrawę, bo ktoś się bo ktoś się uprze i idziemy do jakiegoś Hindusa, to czasami nie wiem, co jem. I wtedy, ale wtedy pytam panią i w ogóle na luzaku pytam, czy to jak się nazywa ta potrawa, ja mówię, a to tikka, kurde, jakiś. I już wtedy wiem, co jem. I zawsze pytam, ale tak w ogóle już nie mam teraz takiego, kiedyś to, wiecie, jak jechałem chłopak ze wsi w ogóle, to się wstydziłem, że nie wiem, jak się wymawia te potrawy i w ogóle taki byłem zahukany. I w ogóle sprawdzałem wcześniej i tak mówiłem, kurwa, jak ja powiem to w ogóle. A teraz to w ogóle o tak se idę przez życie i mówię tak, nie wiem, proszę pani. I tak mówię z takim poczuciem, że mam prawo. A ona mnie akceptuje w 100% i się uśmiecha do mnie. I taką filozofię polecam również wam. I piszcie, czy Unia Leszno to jest polski klub. Dobrze, no to szanowni państwo, wrzucamy cebulę. No, jeszcze za wcześnie, nie skwierczy, ale już trochę zaczęło skwierczyć. Trochę podsmażymy to, podsmażymy ziemniory, podsmażymy paprykę. Wszystko podsmażymy w zasadzie. Do tego ze 3 ząbki czosnku sobie pokroimy. No i właśnie ja to tak kroję, przecież to jest frajerstwo. Ja wam pokażę, tylko tak, nie będę tak poglądowo, jak ja frajersko kroję, o tak o. Jezus Maria, aż po prostu, aż mi samemu wstyd przed sobą, co ja robię. Jak to musi wyglądać, Chryste Panie. No i co? No i robimy bezmięsne, bo tam popas mi pierdoli, że tam, że... No słuchaj Czarek, żeby wyprodukować 300 kalorii, krowa musi ojebać 10 tysięcy hektarów kalorii. Więc w ogóle nie dbasz o planetę i coś tam. No ja mówię, popas. Dobra, to ty dzwonisz, daj mi spokój, gościu. Pozdrawiam Piotra Popka oczywiście, wspaniałego mężczyznę. On teraz jest na babiu tak zwanym, czyli od niedawna spotyka się z pewną panią, pewnie ładną, bo on jest przystojny, jak mówi klasyk. No i już są sytuacje, moi drodzy, że ja dzwonię do Popasa i mówię, Popas, znaczy nie mówię, bo jeszcze nie odebrał. A on odrzuca i pisze SMS-a. Czarek, jestem na babiu. Prosiłbym, żebyś teraz w weekend mi nie zawracał głowy, bo jestem w Kazimierzu Dolnym. Ogólnie musicie wiedzieć państwo, którzy zamieszkują tereny oddalone ode mnie, gdzie po prawej stronie Wisły, to u nas, jeśli jest się parą i już się jest w Kazimierzu Dolnym, no to już sprawa jest poważna, moi drodzy. Kazimierz Dolny to jest miasto zakochanych z niższej klasy średniej.
Polecam wszystkim. Podobno w ogóle pan Łukasz Lotek-Lotkowski się zaręczył w Kazimierzu Dolnym, co jest dla mnie dosyć zaskakujące, bo on nie należy do tych, co pieniędzy nie mają raczej. Ja widziałem, czym on jeździ. I jechałem nawet raz z panem Łukaszem i oczywiście wsiadłem do tego <laughs> jego samochodu i czułem, że tak, kurde, wypada porozmawiać o tym samochodzie. I zadałem mu pytanie, czy jest zadowolony. A on się zaczął śmiać i powiedział, że jest zadowolony. I pogadane. Pozdrawiam pana Łukasza, jeśli ogląda. A jeśli nie, no to też pozdrawiam, co? To wytniemy. Nowi followersi. Ogólnie, moi drodzy, kroję to wszystko na deskę, ale tak sobie pomyślałem, że przydałaby mi się stolnica i nie wiem, czy po prostu nie poproszę stolicy pączków, żeby mi zrobili taką stolnicę. Że wiecie, bardzo podobnie to brzmi. I bym dostał taką stolnicę sygnowaną stolnica pączków i lodów. I bym od razu była reklama, a ja bym miał stolnicę. Nie wiem. Do przemyślenia. Moi drodzy, to się nam będzie trochę robić, jak się okazało. Więc to nie jest tak, że ja nie mam przygotowanych atrakcji na ten czas. A tą atrakcją jest, moi drodzy, test na cnotę, ale mi zarosło. Wesele Agnieszki i Bartka, oficjal. Z kanału oczywiście Imprezy Elbląg, który jest moim ulubionym kanałem. I w takich właśnie radosnych klimatach weselnych będziemy przyrządzać dalszą część naszego przepisu, a ja włączę się, jak to mówi pan Paweł Śmigielski, później, kiedy już wszystko zrobimy. A potem opierdolę pączka. Mój ojciec kiedyś był szyferem. Jak pracował w tym jeszcze w spółdzielni. Ale teraz to się dorobił, on ma swój gabinet. Ja w ogóle ostatnio strollowałem tą, jego sekretarkę, bo przychodzę i ja mówię, i ja tak udaję, że w ogóle... No bo ja nie będę mówił, że to mój stary od razu. Oj, to kurwa. Bo to jest takie, wiecie, kurwa. Nie chcę się zachowywać jak jakiś panicz. I tak wchodzę do tego sekretariatu, tak no... Tak no skromniacha, nie? No i mówię, czy jest tutaj pan ten dyrektor? A ona mówi, że nie. A ja mówię, ale to ja, bo ja byłem umówiony. A ona mówi, ja nie wiem nic. A ja mówię, proszę pani. A ona mówi, proszę pana. A ja mówię, proszę pani, to mój stary jest. Ona, a to nie wiedziałam. A ja mówię, luźna gaciucha, proszę pani. Ale teraz już to jest taka nowa sekretarka, bo tamta poszła na emeryturę, taka stara.
Stara też była fajna.
Myślisz, że twój stary powiedział do niej: ej, Zocha, clear my schedule. <laughs> Jak ktoś przychodzi, to mnie nie ma.
Słuchaj, możliwe no. Ale śmieszne, jakby mój stary mówił do swojej sekretarki bez w ogóle Zocha zawsze. Tak, panie Tadeuszu, no ja jestem Natalia. Ja pierdol tam Zocha, jak co to mnie nie ma. Elo. No najbardziej to dzieci szkoda, nie? Kochani, ci ludzie mogą adoptować dzieci. Ja nie chcę znowu wyjść na jakiegoś lewaka strasznego, no ale on może adoptować dzieci. I ona. Zgodnie z prawem. I w ogóle teraz robię test na cnotę przy wszystkich. Ale czy to jest test taki antygenowy na cnotę, czy to jest... <laughs> To są na przeciwciała, ona ma dużo przeciwciał cnoty prawdopodobnie. Przejebane jest życie. Panowie, trzymajcie fason, bo można wyjechać poza bandę szybko. Dobra, zupa meksykańska. Odcedź obie fasole, dobra, ale nie chce mi się odcedzać tej fasoli. Jak w zupie to chyba nie potrzeba być odcedzonym.
Jak w zupie, to w dupie.
Słynne powiedzenie, jak w zupie to w dupie.
Ostatnie słowa.
Tak samo wiesz, jak jest jakiś Sylwester taki cały rok. Tak samo jak w zupie to w dupie. Dobra, wariaty. Robimy oczywiście bulion taki, kurde, z takiego czegoś. Bo nie mam. Dobra, już zamknąć mordy, kurwa, bo tu się robi jakiś festyn z naszego poważnego programu. Dobra, dawać Zanussiego jakiegoś dla... Musimy przykontaktować z Zanussim. Zanussi wywiad.
Czemu Zanussi?
Nie wiem, on mi się tak kojarzy, że taki jest wysokoklasowy.
Pisałam o tematach takich ponadczasowych i wartościach. Prosiłam Was też o pytania. Te pytania były różne, były też pytania takie, które
Ale drewno.
bardzo trudne dla mnie będą do
Ja szanuję wszystkich ludzi na ziemi.
Serdecznie zapraszam.
Dobra, Poncini. Wlewam teraz wszystko tutaj.
Ty, a może weź to ścisz, bo to jak będzie pierdolić, to będzie, wiesz.
Aha, masz rację. Będzie pierdolić.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo.
Bo szanowni państwo, teraz będziemy, wiecie co robić? Po prostu będziemy dopierdalać bardzo dużo wegety natur, bo nie mamy bulionu i musimy zrobić bulion z tego wegeta natur. Więc sypiemy bardzo dużo. Nie wiem, tak będę to poprawiał, nie? To wy tam sobie zróbcie na oko. I dodamy do tego ziele i liść laurowy, pieprz, sól, wiecie o CB.
No to do zobaczenia później. Szanowni Państwo, znajdujemy się w mojej kuchni, kiedy ugotowaliśmy już zupę meksykańską. Moi kochani, dodałem do tej zupy niestety ziemniaki, co było dosyć dużym błędem, bo okazało się, że wcale nie trzeba było ziemniaków dodawać, a ziemniaki kupiłem na placki ziemniaczane, które będą w następnym odcinku i musiałem zapierdalać do Kauflandu jak ostatni debil, a oczywiście w koszu były same śmieci. Jak to jest w tych marketach? Ja je szanuję, ja mówię, bo dzięki nim mam świeże bułki, wędliny itd. Ale wchodzisz tam, facet albo baba, i w każdym koszu jest albo paragon, albo zgniły kartofel, albo prezerwatywa, albo strzykawka, albo jakiś panczur najebany, albo no zawsze jakieś śmieci są na dnie, rozumiecie to? Proszę z tym zrobić porządek. Dodałem troszkę przypraw, dodałem różne rzeczy i wyszła z tego zupa meksykańska, która, jak mówi mój serdeczny kolega Michał Frączek, znany także jako Porcini Records, wygląda oraz pachnie nie najgorzej, ale ja mam takie uczucia, że to będzie gówno prawdopodobnie. I będę to jadł tylko wtedy, jak będę miał taki zły humor i będę z siebie niezadowolony i będę chciał się ukarać za coś, że coś zjebałem. To wtedy będę sobie to wyciągał z zamrażalnika taki smutny i mówił: Czareczku, zasłużyłeś dzisiaj na tą zjebaną zupę. No ale może tak nie będzie, daj Boże. Nalewamy zupę. Trochę gęstego, trochę rzadkiego. Połączenie rzadkiego i gęstego. Cóż nam zostało, moi drodzy? Wziąć łyżkę. Siąść. Jedzenie zupy jest zawsze jakąś taką smutną czynnością, to zawsze tak smutno wygląda. Że tak jest taka zupa i się ją je po prostu. Jak człowiek je drugie danie, to tam coś się dzieje w ogóle, jest tak bardziej tak classy to jest. A jedzenie zupy to jest takie, jest gorące na pewno, ale wasze zdrowie. I stolicy pączków. Oby jak najdłużej była naszą stolicą. Kurwa, jaka słona, Boże, przesolona. No nie aż tak. No może być, no. Powiem tak, no nie ma tragedii, ale ja bym ci Poncini nie polecał tego jeść, szczerze powiedziawszy. No ale jak chcesz, to spróbujesz i powiesz, że gówno. No ale ciekawe, dzięki Kinga. Fajnie, jakbyś miała jeszcze jakieś porady, to dawaj śmiało. No po prostu ja podejrzewam, że coś nie dopatrzyłem, nie? Może nie mój dzień. Trzymajcie się bardzo ciepło, moi kochani. Wpierdalajcie pączki, ale też możecie uprawiać aktywność fizyczną. Nie wiem, co kto lubi. Nie zamawiajcie kuriera z GLS.